Lena, Jola dzwoniła. Powiedziała, że ona nie ma gdzie mieszkać.
Tymczasem Mela próbuje namówić przyjaciół, żeby przyjęli na kilka
Razem zrobiła.
Nic.
No to nie możesz mieszkać z Jolą?
dni pod swój dach Ale.
Nie może, bo Lena dowiedziała się, że chodzi o narkotyki i nie zgadza się.
Niestety podczas jej ostatniego pobytu w mieszkaniu Leny nieźle dała wszystkim w kość.
Słuchajcie, musimy pomóc jakoś Ali.
Ale że co, że ma mieszkać z nami? <laughs> Nie, nie, ja mówię, ja się nie zgadzam.
Lena.
No słuchaj, ja nie mam problemu, żeby ona tutaj kimała parę dni. No ale jak się Kaśka z Rafałem nie zgadzają, no to ja też się nie zgadzam. Dobra, przegadajcie temat i powiedzcie mi, co ustaliście. Ja naprawdę bardzo się śpieszę na uczelnię.
Dobra, to ja dopiję twoją kawę.
Pa.
Jasne, jasne, pa!
No Melka, no co się na mnie patrzysz? Dobrze wiesz, że Ala ma ostatnio duże problemy z narkotykami, a poza tym urządziła tutaj takie dzikie imprezy, że ja naprawdę nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Kasia.
A ja wiem, to nie jest dobry pomysł, ja się nie zgadzam, żeby tu mieszkała.
Rafał, ale to nie potrwa długo.
Nie.
Pomieszka u nas, aż czegoś sobie nie znajdzie.
Czego? Nowego dealera? No, nie zgadzam się, nie ma mowy.
Jakiego dealera, Rafał?
Nie zgadzam się. Nie.
Rafał. Cześć.
Cześć.
Ala. Boże, jak ty wyglądasz, źle się czujesz?
Nie, to przez ten detoks. Słuchaj, dzięki, że mogę się u was zatrzymać.
No właśnie, nie bardzo.
Sorry, ale że ci to mówię, ale nie możesz z nami mieszkać. Nie po tym, jak się zachowywałaś.
Rafał, posłuchaj. Ja strasznie was przepraszam za to wszystko i obiecuję, że już to się nigdy więcej nie powtórzy. I naprawdę rzuciłam dragi. Przysięgam.
Nie, sorry, ale ja nie mogę ryzykować. My tu mamy dziecko.
Rafał, no może powinniśmy się zgodzić, chociaż na tydzień, no. Zobacz, Ala naprawdę źle wygląda.
Ale źle się czujesz? No nie wiem, to idź do domu, masz rodziców w Krakowie.
Rafał!
Rafał! No Rafał, potrwa tylko chwilę, no.
Przecież to nie bądź taki. Nie możesz taki być, słyszysz?
Hej. Rafał.
Nie dziewczyny.
Ala jest naszą przyjaciółką. Boże, Ala!
O Jezus.
Ala, Aluś!
Ala, Ala!
Kasia. Hej, hej. Hej, hej.
Słuchajcie, dajmy ją na łóżko.
Okej? Okej. Ala. Aluś.
Czekajcie, przyniosę koc.
Ala.
Podnieśmy jej nogi.
Ala. Nigdzie cię nie puścimy w takim stanie, nigdzie. Dobra, zrobię herbaty.
Wody jej przynieś, Melka.
Chodź, podnieś głowę. Dosyć tego. Ali trzeba pomóc. Wiem, że mnie za to znienawidzi, ale koniec. Dzwonię po jej rodziców. To dla jej dobra.